Firma Tenzi istnieje od 1999 roku. Jesteśmy polskim producentem profesjonalnych środków chemicznych. Od lat przyświeca nam hasło „Przewaga dzięki jakości”. W Tenzi pracuje zespół profesjonalistów, którzy dbają tu o każdy szczegół. Ich zaangażowanie ma kluczowy wpływ na sukces firmy. Każda osoba wnosi swoje umiejętności, wiedzę i pomysły, dzięki czemu firma nieustannie się rozwija. W nowoczesnym laboratorium Tenzi pracujemy nad ulepszaniem naszych produktów. Przygotowujemy także nowe formuły. Posiadamy nowoczesne linie do samodzielnego konfekcjonowania produktów. Dbamy o prawidłowy dobór pojemności, typ opakowań i dobór odpowiednich rodzajów zamknięć. Specjalizujemy się w produkcji zarówno małych, jak i dużych pojemności. Oferujemy opakowania od 50 ml do 1000 litrów. Nowoczesna automatyczna linia dozująco-konfekcjonująca znacznie podnosi wydajność pracy. Dział produkcji Tenzi przygotowuje krótkie i długie serie produktów. Przygotowujemy także preparaty pod indywidualne oczekiwania klientów. Mamy nowoczesne centrum logistyczne. Może ono pomieścić aż 12 tysięcy palet. To nam zapewnia sprawne zarządzanie zapasami i możliwość efektywnego dostarczania produktów na całym świecie. Dzięki zaawansowanym systemom zarządzania magazynami oraz automatyzacji procesów możemy szybko reagować na potrzeby rynku. Prowadzimy specjalistyczne szkolenia. Dzielimy się wiedzą na temat efektywnego i bezpiecznego używania naszych produktów w codziennej pracy. Oferujemy wygodne i praktyczne etykiety typu peel-off, które umożliwiają sprzedaż na skalę międzynarodową. Bierzemy udział w najważniejszych targach krajowych i międzynarodowych. Budujemy sieć międzynarodowych partnerów. Nasze produkty wykorzystywane są w branży samochodowej, przemysłowej, gastronomicznej, hotelarskiej i gospodarstwach domowych. Jesteśmy gotowi na nowe wyzwania.